Cześć, siemanko, z tej strony Adam.
I Filip.
A dziś jesteśmy na terenie Hogwartu, tego opuszczonego domu, bo już od lat tutaj nikt nie przyjeżdża. Miejscowi nazywają tutaj go Hogwartem, no bo jest tajemniczy, straszny ten dom jest też straszny, no to
Generalnie musimy być cicho, bo są dwie działki.
jedna.
Jedna działka jest tam i mogą nas usłyszeć jakby, więc musimy być bardzo cicho. Co lecimy?
W ogóle w domku jest bardzo fajny klimat, jest tak przyjemnie, fajny, no staro tam jest. Ej, no. Dobrze, dobra, idziemy zobaczyć budkę. Dobra, znalazłem jakąś budkę tutaj. Tutaj państwo już od dawna, tutaj kilku lat już nie przychodzą do tego domu. To wszystko jest niezadbane. Dobra, zobaczymy, co jest w tej budce. Jakaś piłka, stolik, piec, znaczy kominek. Na tej działce jeszcze znaleźliśmy taką budkę. I tutaj jest stolik, tam tutaj jest tak, jeszcze jest taka wędzarnia. Tutaj są różne robocze rzeczy, na przykład, nie wiem, kombinerki, jakieś do grilla.
Jak widzicie, tutaj już są stare drzwi zżarte i tutaj belki już się załamują, bo zgniły od starości. Tutaj mamy fajne drewniane rzeczy, takie stoliki, różne takie siedzonka. I ogólnie w środku przez okna widać, tam wszystko jest jakby, wszystko jest z drewna, tam no nie wiem, nie ma żadnego krzesełka metalowego, tylko no wszystko z drewna, czy tam aluminiowego. To chodźcie, pokażę wam. Jaki fajny fotel. Co w pajęczynach, pewnie brudny, nie będę siadał.
Dziś przygoda dobiegła końca.
I zapraszamy Was na kolejne nasze odcinki i wpadajcie do nas częściej.